I'm an albatross. I'm an albatross.
Cześć, siemanko, z tej strony E.W. Wiecie co? To jest zabawne, bo tak Cyber Granny też jest od DH. No wiecie co? Ech. Trafiłam naprawdę bardzo dobrze. Trafiłem tego samego, który zrobił Granny Amazing Spider-Man. To my się widzimy, jak ja zbuguję naszą kochaną babulkę. A teraz patrzcie i podziwiajcie, jak wygląda nasza babulka. Tak, dokładnie. Nasza babulka wyglądała tak. No okej. Tył. Aha, tak. Co tutaj jest napisane po chińsku niestety, więc wam nie mogę tego przeczytać. Tutaj na bank tutaj pisze Leave this house, więc to samo w zasadzie. No widzę, że przedmioty się chyba raczej nie zmieniły. No, nie, nie zmieniły się. No więc zobaczmy no, standardową rzecz. Aha, i przy okazji, tamten misiu to wyglądał wtedy to był cały czerwony, gdyby co, nie? Z tym Spider-Manem. Dlatego mi, no bez sensu było mi go pokazywać, bo no, nic się nie zmieniło, tylko cały czerwony był. Aha, okej. Okej, zobaczcie, co mamy. Auto wygląda też tak samo. No, tak samo wygląda auto. To my się widzimy, jak ja już dojdę do misia Tediego.
I'm an albatross. I'm an albatross.